Panie prezydencie, stare rozwiązania funkcjonowały od 1959 roku. W 1959 roku był oddany most i służył nam, mieszkańcom. Nowe rozwiązania w XXI wieku, 100-milionowa inwestycja doprowadziła do tego, co mamy. Czyli nie mamy lewoskrętu, nie mamy zjazdu w drogę gminną, nie mieliśmy zejścia. Projektant nawet nie przewidział zejścia z chodnika. To jest karygodne. I teraz proszę sobie wyobrazić również przystanek autobusowy, brak zatoczki, autobus staje, auta, a jest tyle miejsca i zjazd z Krakowskiej na Starą Krakowską, na Stary Most. Tam jest przedszkole.
Właśnie ja jestem właścicielem przedszkola i nie ukrywam, że jestem zbulwersowana, ponieważ moi rodzice w tej chwili, jadący od strony Chełmca, nie mają możliwości z ronda wjazdu do przedszkola. Mało tego, w tej chwili jest teren budowy, więc proszę sobie wyobrazić, że moi rodzice nie mają możliwości dostępu do wejścia do przedszkola.
Panie prezydencie, dostaliśmy pismo, odpowiedź od pana dyrektora, pana Adama Konickiego. Nie wiem, czy pan dyrektor tutaj jest z nami.
Przed tobą stoi.
Który to jest pan dyrektor? To jest pan, przepraszam, ale proszę pana, pisze nam pan tak, że możemy odnośnie tego lewoskrętu, prawda, że możemy się poruszać wcześniej, kierowca może podjąć wcześniejszą decyzję, możemy przemieścić się na Dunajcową przez ulicę Banacha i Chełmecką. Ja bym prosiła teraz, niech się mieszkańcy wypowiedzą o ulicy Banacha i Chełmeckiej.
Ja myślę, że zanim dojdziemy do szczegółów, to ja bym chciał jeszcze powiedzieć taki troszeczkę tytułem wstępu. Przede wszystkim bardzo dziękuję za to spotkanie, bo to jest właśnie to, do czego zmierzamy, to znaczy do wymiany informacji, do dyskusji z mieszkańcami. Takie spotkania powinny się odbyć przed przygotowaniem całej inwestycji. W momencie, kiedy zobaczyłem, jak wygląda projekt ronda, to rondo jest wysoce dysfunkcyjne. Zleciłem opracowanie i już ponad rok temu pokazaliśmy, jak powinno to rondo wyglądać. Bodajże z tego, co pamiętam, jeszcze należało wyburzyć ten budynek i można było zrobić pełne tutaj rewolwerowe rondo, gdzie wszyscy by mieli funkcję zagwarantowaną. Stało się, jak się stało. Wiadomo, że nie możemy tej inwestycji zatrzymać. Pewne rozwiązania tutaj będzie pan dyrektor proponował z panem prezydentem Bochenkiem, żeby właśnie wpisać się w państwa oczekiwania, ale brakowało co najmniej kilku spotkań, żeby się zastanowić nad innymi koncepcjami. Więc jeżeli chodzi o konkretne już tutaj tematy związane, to właśnie bardzo proszę pana dyrektora, jeżeli chodzi o te możliwości o wypowiedzi.
Na chwilę obecną technicznie rozwiązać zjazdu w ulicę Dunajcową i zjazdu w ulicę Starą Krakowską. Projektant nie wyraził zgody na zmianę nieistotną, jest to zmiana istotna.
Niestety tak prawo polskie i prawo budowlane jest skonstruowane, że projektant tutaj podnosi pełną odpowiedzialność co do bezpieczeństwa ruchu na tym skrzyżowaniu, co do zasad poruszania. Taki projekt został zaakceptowany, przyjęty i takie rozwiązanie, wprowadzenie skrętu w lewo przez dwa pasy, no, jest wysoce niebezpieczne dla wszystkich użytkowników. Jeżeli chodzi o skręt, proszę pana, no, przy dużym natężeniu ruchu te prędkości poruszających pojazdów są mniejsze, więc tu tylko będzie tamowanie ruchu.
Zdaje sobie pan sprawę, że przez tego ograniczenie tego zjazdu będzie całkowicie zablokowane rondo pod rynkiem i będzie korek samochodowy do rynku albo jeszcze dalej, bo niepotrzebny ruch stworzy to, że wszyscy stąd będą musieli objeżdżać to rondo. To jest sztuczny, robi się sztuczny tłum, że tak powiem, i ruch, który będzie generował korki jeszcze większe w rynku, jak w tej chwili są.
Dlaczego przeciwko
Myślimy o tym, rozwiązanie, jakie przyjęliśmy z prezydentem.
Wystarczy teraz zobaczyć, mimo zamkniętego mostu, jaki jest korek, bo nie ma zjazdu przecież Tarnowską.
Ma pan rację, tylko
Tam powinny być dwa pasy, jeden do skrętu w lewo, drugi na wprost. No.
ma pan 100% racji, tylko jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy.
No. Ale trzeba, jesteśmy ludźmi, trzeba szukać rozwiązań.
Dlatego właśnie pan dyrektor jest do tego
Dlatego podjęliśmy z prezydentem Bochenkiem takie kroki, że okres od maja do sierpnia, czyli jak oddamy w tym roku tą inwestycję do sierpnia, pozostaje w naszej analizie i będziemy obserwować ten ruch, który tutaj się będzie po prostu generował akurat na tym skrzyżowaniu. Jeżeli sytuacja będzie taka, że to skrzyżowanie będzie się korkować albo będzie tu panował totalny luz na tym skrzyżowaniu pod zamkiem, bo to jest rondo i inaczej się będą te więźby ruchu rozkładać, wtedy rozwiązaniem, żeby udrożnić ulicę Dunajcową, jest ograniczenie wlotu tutaj do tego ronda turbinowego do jednego pasa i wtedy będzie możliwy skręt w lewo poprzez przebrukowanie tej wysepki. Ale jeżeli to spowoduje, że my przez to działanie zablokujemy sobie przepustowość ronda pod zamkiem, to będziemy zostawać przy takim rozwiązaniu, jakie jest teraz. Jeżeli chodzi o zjazd w ulicę Starą Krakowską, tam też istnieje możliwość terenowa, żeby wydzielić ten pas dodatkowy i skrócić tą linię warunkowego zatrzymania, przesunąć ją troszkę w kierunku ronda. Wszystko to możemy zrobić po odbiorze
I to akurat do tego przystąpimy od razu po odbiorze.
i do tego od razu po odbiorze. Do tego przystąpimy, tu nie będziemy czekać, bo tu nie spowoduje nam to generacji jakiegoś ruchu na sąsiednich skrzyżowaniach. Wszystkie działania tutaj, które są podjęte przez nas w tej chwili, odkąd zapoznaliśmy się z tymi tematami, no, są ukierunkowane
To powiedzmy jeszcze o działaniach, które będą na pewno zrealizowane, czyli przystanek autobusowy w starym miejscu będzie wydzielona tą kreską żmiją, tak się to nazywa, miejsce, oznakowanie poziome i będzie tutaj przystanek, natomiast to jest jedna rzecz.
Oznakowanie poziome.
Druga rzecz, no to wiadomo, zejście tutaj na widok i już rozmawialiśmy, no właśnie, już rozmawialiśmy z firmą, z Banimexem o robotach dodatkowych w postaci przedłużenia do ulicy łącznika do ulicy Dunajcowej. Mają nam dać wycenę i chcielibyśmy, żeby wykonanie było też w terminie wykonania oddania do użytkowania mostu.
Na pewno to działanie tutaj, na pewno te działanie związane z tym zjazdem będzie miało charakter, że ten zjazd będzie funkcjonował jako, tak jak do tej pory, jednokierunkowy zjazd, czyli ktoś będzie mógł zjechać i to też będziemy ustalać, czy będzie to na zasadzie zjazdu czy wjazdu.
Tak.
Wydaje mi się, że dla bezpieczeństwa lepiej by było zjazd, bo są te prędkości niższe i po prostu no, dla waszej korzyści, ale będziemy rozmawiać. Jeszcze jeżeli chodzi o kierunku i o organizację tego ruchu.
Za chwilę porozmawiamy z kierownictwem budowy, żeby rzeczywiście te samochody wykonawcy może przestawić tutaj bliżej mostu, a nie tamować tam ruch.
A proszę powiedzieć na temat remontu Starej Krakowskiej. Czy jest to planowane później?
Jest częściowo planowany.
Bo tam mamy strasznie zniszczoną tą drogę.
Jest częściowo planowany remont.
W tej chwili tylko połatana.
Natomiast też rozmawialiśmy ostatnio z firmą Banimex o tym, żeby zrobić remont całej krakowskiej i na końcu pomyśleć też o zatoczce, bo przecież dużo ludzi tutaj wjeżdża i później nie ma jak się obrócić. Też są otwarci na rozmowy w tym temacie. Oczywiście będzie to wymagało robót dodatkowych, jakieś podpisania aneksu, ale wykonawca jest otwarty na to i my też.